Robert Majchrzak, witam serdecznie w programie Krótka Piłka po przerwie świąteczno-noworocznej. Dzisiaj spotykamy się ponownie. Naszym gościem jest Mateusz Korowaj, tradycyjnie Robert Reszka.
Witam.
Dzień dobry.
Mateusz, jak w ten nowy rok wszedłeś?
No i na sportowo. <clears throat>
Tak bardzo na sportowo?
Bardzo na sportowo. Łyżwy, basen, halówka. Aktywnie cały czas.
Halówka to tak aktywnie razy dwa, bo i Kętrzyn, i Barciany.
Razy dwa, dokładnie. I Barciany, i Kętrzyn. Jeszcze mało brakowało, jeszcze w Mrągowie bym grał, ale to już bym chyba nie podołał. Także
Mamy dzisiaj dwóch bramkarzy, drugi z bramkarzy też na sportowo.
Emerytowany. Jak Janusz Wójcik mówił, tak, że jest najszybszy na setkę. <laughs> To Grzegorz Lato był najszybszy na setkę.
Grzegorz Lato. 3 sekundy na setkę.
3 sekundy na setkę.
Raz, dwa, trzy.
<laughs>
To ja miałem takie wejście, ale ja nie jestem sportowcem, ani bramkarzem.
No to
Chociaż na podwórku na bramce.
gruby na bramkę.
standardowa zasada.
Mateusz, jak ta halówka? W niedzielę ostatnio mecz na szczycie, tak? Szlagier Kętrzyńskiej Ligi Halowej. Wysoka porażka dosyć, bo 2-5 z Nową Różanką. No, taki wynik na halówce to nie jest wielkim zaskoczeniem, nie jest wysoka różnica, ale przy tym poziomie wyrównanym drużyn to chyba jednak wyraźne.
Tak, zważywszy, że już myśleliśmy, że zdołamy zremisować i jednak pociągnąć ten mecz na nasz korzyść. No ale jednak z całego przebiegu no, trochę chyba za bardzo nas emocje poniosły i nie mieliśmy tej chłodnej głowy, gdzie Różanka jednak spokojnie, spokojnie rozgrywała, kontrolowała sytuację i konsekwentnie doprowadziła do zwycięstwa. Troszeczkę ubolewam też nad sędziowaniem w tym meczu, no bo jednak nie mam przeciwko temu, że przegraliśmy mecz przez sędziów, bo mecz jak mecz. Można wygrać, można przegrać, no ale no, sędziowanie no, nie jest na najwyższym poziomie, ale rozumiemy sytuację, że obaj panowie, jak pan Sławek i pan Romek, no, dopiero zaczynają tę przygodę z sędziowaniem, także mogło się mylić.
Robert, co do tego?
Znaczy byliśmy obaj na meczu. Wydaje mi się, że Nowa Różanka wygrała zasłużenie.
Widzieliśmy go.
Natomiast no, błędy się zdarzają. No, to, tak jak pan Romek tu fajnie w studiu powiedział, że sędziowanie jest na takim poziomie jak granie. Także i zawodnicy się mylą, i sędziowie. No szkoda, że tych błędów rzeczywiście może w tym meczu było za dużo. Natomiast też emocje były zdecydowanie największe i chyba się troszeczkę też sędziom udzieliło i może z tego te błędy wynikały.
Te emocje takie trochę chyba na wyrost jednak. Tak obserwowałem to.
Mecze Chorzeli zawsze są emocjonujące, na pewno to się chyba taka ekipa dobrała, która na spokojnie nie umie wejść w mecz.
Tak samo jak i Różanki. Z tego co pamiętam, to Różanka zawsze wszystkie mecze jednak na emocjonalnie przeżywała.
No to prawda, ale zobaczcie, że ciekawe, na halówce się to często zdarza, że wcale lepszy nie musi wygrać. To znaczy ktoś się dobrze ustawi z tyłu, zagra z kontry. Na dużym boisku trudniej jest to zrobić, na małym wydaje mi się, że jest łatwiej.
Wiem, dlaczego Robert wspomniał o tym, bo Święci Pieckowo, co było dużą niespodzianką, wygrali tak, z Granicą Kętrzyn 3-0 w tej samej kolejce, też w niedzielę.
No tak, a piłka...
Robert zamurował bramkę.
No bez przesady, ale to można śmiało powiedzieć, że my piłkarsko na pewno jako tam zespół jesteśmy słabsi, bo no w granicy są większe indywidualności, gdzieś ludzie, którzy grają w piłkę na co dzień i trenują przede wszystkim regularnie, no ale jak się dobrze ustawisz z tyłu, a przeciwnik się podpali, no to ma problem, żeby sforsować taką obronę.
Mateusz, w Barcianach pod nazwą, w drużynie pod nazwą Major Team
Wygraliśmy.
wygraliście z Nową Różanką 4-0.
Tak jest.
Te drużyny niewiele się różnią od siebie, tak? Bo w Nowej Różance, Nowa Różanka, ta kętrzyńska, ta barciańska, tam jest kilka zawodników i tak samo u Was, Chorzela Team, a Major Team.
Dokładnie.
I wyszliście na ten mecz kętrzyński z nastawieniem, no już pewnie, zapewne gdzieś z tyłu głowy te 4-0 z Barcian.
Chyba też, bo jednak wydawało nam się, że w Barcianach jak spokojnie pokonaliśmy Nową Różankę, to i nam troszeczkę łatwiej będzie w meczu niedzielnym. Aczkolwiek spodziewaliśmy też tego, że Różanka no, nie będzie niełatwo skóry nie sprzeda, zważywszy, że przegrała i będzie chciała pokazać się z innej strony, lepszej. Bo wiadomo, że Nowa Różanka to jednak walczaki, waleczni chłopaki.
Ale tam był taki moment, bo do przerwy było 3-0 już, tak? Przegrywaliście i później zrobiło się raptem 2-3. I był taki moment, kiedy już no, trzeba było chyba łapać.
Było trzeba łapać, ale no niestety chłodne głowy i emocje, które chyba mieliśmy gdzieś tam każdy z osobna, no jednak sprawiły to, że jednak po błędach i nieskuteczności przegraliśmy ten mecz.
Różanka może jest słabsza piłkarsko, bo tak mi się wydaje, że może ci zawodnicy są słabsi, natomiast dużo lepiej wydaje mi się, że grają zespołowo. Jednak w Chorzeli są indywidualności, gdzieś tam każdy próbuje zrobić ruletkę i Zidana przy linii bocznej, a może to nie jest potrzebne, a trzeba zagrać trochę więcej piłką.
Pod publikę, pod publikę.
Dokładnie. Bramkarz ruletki nie robił.
No nie, nie robię, aczkolwiek to daje właśnie rezultaty dla Różanki, to, że oni grają tą piłkę, to jest właśnie ten atak pozycyjny zwany, tak?
To prawda. Zresztą oni grają
Spokojnie, spokojnie wyprowadzi piłeczkę.
chyba z dobra 10 lat już w podobnym składzie, nie? W podobnym zestawieniu gdzieś tam co roku na tej halówce się stawiają, jedno, dwa ogniwa się wymieniają, ale ogólnie chłopaki grają od lat ze sobą.
Tak, tak. I oni zazwyczaj,
To też takie fajne.
No tak, to na pewno. To na pewno
Jakiś tam klimat dla samej miejscowości, tak?
no, zżyci na pewno są.
I tej lokalnej piłki, ta drużyna Nowa Różanka no, nie jest anonimowa, prawda? No to nie jest jakiś twór.
to prawda. No i charakterystyczne postacie na pewno w tym zespole.
No ja sam miałem przyjemność grania u nich parę lat temu, także no naprawdę doceniam, lubię ich, tam mam paru przyjaciół, także
Ważne, że po meczu skończyło się spokojnie i emocje były na boisku, ale po meczu każdy sobie przybił piątkę, jest okej.
Na boisku nie ma kolegów, poza boiskiem jesteśmy jak najbardziej, także.
Dokładnie.
Szósta kolejka Kętrzyńskiej Ligi Futsalu. Wspomnieliśmy już o wynikach Nowej Różanki z Chorzela Team oraz Świętych Pieckowo z Granicą Kętrzyn. W pozostałych meczach Karolewia wygrywa z Extreme Team 3-1. GKP Futsal pokonał Wilczka 10-5. Pierwsze zwycięstwo, pierwsze punkty tej drużyny. Jedyny zespół bez punktu Iskra Kętrzyn, tym razem 0-18 z Vive Champion. Już graliście z tą Iskrą?
Nie, jeszcze nie graliśmy.
A Święci?
Szczerze mówiąc nie wiem. <laughs>
Profesjonalne podejście.
Nie, ja grałem w dwóch czy w trzech meczach, a już było więcej kolejek, ale wydaje mi się, że chyba też nie, bo
Aha.
Chyba nie, chyba też mi się wydaje, że jeszcze nie grali, no.
nie widziałem tam takiego dużego wyniku w naszym zespole.
To co panowie, trening strzelecki?
Z Iskrą?
No to się zapowiada, nie?
No to chwała chłopakom, że w ogóle wychodzą i cały czas walczą, próbują, tak, dokładnie.
Że po 6 kolejkach mają 88 bramek straconych, 7 zdobytych, im się jeszcze chce grać.
Wiecie, jak było na podwórku zawsze, jak już było 5-0, to a dobra, idziemy do domu. <laughs> A tu chłopaki co tydzień przychodzą i jest ambicja i konsekwencja.
No. Tutaj może zaapelujemy do organizatorów o jakąś nagrodę dla najsympatyczniejszej drużyny.
To nie jest zły pomysł.
A rok temu chyba dostali nagrodę, jak się nie mylę.
Tak? Fair play.
No chyba tak, chyba fair play właśnie, ale
Z reguły z nagrodami fair play jest tak, że jak się nie ma komu przyznać.
no, u nas mało brakowało, żeby zawodnik dostał.
Inaczej, jak chce się kogoś nagrodzić, ale nie ma czym, to się daje nagrody fair play.
Aleks wczoraj zaskoczył w halówce, że się sam przyznał, że piłka jest dla przeciwnika. Pierwszy raz w życiu to widziałem, także <laughs> gratulacje.
Ale to było chyba tylko dlatego tak,
Przy rzucie rożnym.
Przecież tak.
Aleks chyba był za bardzo zagotowany na sędziów i po prostu już widział, że popełniają błędy i po prostu chciał tą piłkę oddać, bo widział, że nawet wiedział, że nie powinien być ten rzut rożny. No, sędzia widział inaczej.
Barciańska Liga Halowa, o niej już wspominaliśmy. A, przepraszam, na prowadzeniu w Kętrzyńskiej Lidze Futsalu Nowa Różanka, 15 punktów. Druga Granica, spadek z pozycji lidera, pierwsze straty punktowe, również 15 punktów, trzecie miejsce Święcie Pieckowo i czwarta Karolewia.
Szacunek.
Barciany, Barciańska Liga Halowa, Major Team, Nowa Różanka, już o tym mówiliśmy, 4-0. MKS 2 Korsze, Placówka Straży Granicznej 7-5. Latający Holender MKS 1 Korsze 2-3. MKS 3 Korsze, Młody Jurand 9-2. Komplet zwycięstw trzech drużyn z Korsz. Ekipa Badyla Duo Trans 12-3. Ta drużyna Duo Trans to jest taka barciańska Iskra. 0 punktów, 17 bramek zdobytych, 72 stracone. Na czele w Barcianach Major Team 13 punktów, druga Nowa Różanka 12, trzecie miejsce Korsze 1 również 12 punktów.
Coś tam ciekawego się wydarzyło w Barcianach? W piątek chyba były, no?
W czwartek, bo w piątek tak się to było.
Znaczy w czwartek, a w piątek święto.
No, ciężki mecz. Do przerwy 1-0 wygrywaliśmy, ale to nie był łatwy też, można powiedzieć, mecz, bo jednak Różanka grała swoje. Pod koniec meczu trochę się odkryli i to pozwoliło nam na to, żeby strzelić kolejne bramki. No, oni mogli strzelić więcej, my mogliśmy strzelić jeszcze więcej. Skończyło się jak skończyło, 4-0. Fajnie, że wygraliśmy. Przegraliśmy w Kętrzynie. Można powiedzieć, że na chwilę obecną jest remis. No ale
Ja jestem ciekaw, czy graliście już z latającym Holendrem, bo <laughs> ta nazwa mnie zaskakuje i...
to jest ta najgorsza drużyna, tak?
Nie, nie, nie. Latający Holender jest na 7.
Nie, nie, nie.
miejscu.
Całkiem nieźle sobie radzi.
To nie pamiętam, chyba nie, nie graliśmy jeszcze. Graliśmy na pewno z najgorszą chyba, jak tam Duo Trans, tak?
Duo Trans. Mhm.
Tak, to nam się tam chyba grało 28 chyba jakoś tak.
To nazwy są niesamowite. Wydaje mi się, że troszeczkę bardziej pomysłowo podeszli w Barcianach do rozgrywek niż u nas.
Egzotycznie.
No i ciekawe to, że w piątki to te rozgrywane rozgrywki, tak?
A czy to było przemyślane z tego, co ja wiem? Właśnie z racji tego, że sobota, niedziela to w Kętrzynie i w Reszlu rozgrywki, żeby skusić zespoły do grania w Barcianach, specjalnie zrobili rozgrywki w piątek, także to całkiem mądrze.
Tak.
Ale jestem ciekaw, jakbyś porównał może nie poziom, ale podejście do tych rozgrywek Kętrzyn a Barciany, bo wiele słyszymy, że w Barcianach jest jakby tak większe skupienie na tej halówce i trochę bardziej profesjonalnie to robią.
Przyznam Ci rację, powiem Ci, że no chyba też to zauważyłem, że jednak ten profesjonalizm i podejście jest chyba lepsze w Barcianach. No w ogóle sam fakt sali, sala jest w ogóle rewelacyjna. Nie wiem, czy mogliście przyjemność tam bycia, ale tam sala jest naprawdę super.
Tak, tak, byliśmy na treningu.
Też nieraz w tym programie chwaliliśmy tą salę.
Jak na Barciany to... No właśnie, także no jeżeli chodzi o rozgrywki, no to uważam, że w Barcianach jest troszeczkę poziom ciut wyższy niż w Kętrzynie.
Piłkarski też?
Piłkarski też.
No to ciekawe. Zresztą te zespoły z Korsz często podnoszą poziom, a nie wiem, w tym roku chyba nie ma żadnego zespołu z Korsz w kętrzyńskiej halówce?
Nie ma.
Nie.
Nie ma nikogo.
Nie było już chyba już dłuższy czas z tego, co pamiętam w Kętrzynie.
A Korsze na hali zawsze, zawsze były dobre. Także one podnosiły poziom. Wcześniej to się działo w Reszlu, gdzie kilka zespołów z Korsz grało i tam był niezły poziom. No widzicie, teraz w Barcianach, w takiej małej miejscowości też można zrobić to profesjonalnie. Ale jeszcze jedno szybkie pytanie. Czy organizacja w tym roku kętrzyńskiej halówki jest lepsza niż w zeszłym?
Nie zauważam tego ogólnie jakoś tak. Sędziowie może się pozmieniali, tylko to widzę, a tak to organizacja jest taka sama jak przed paru lat. Taka sama. Także ja tego nie widzę. Nie wiem jak wy panowie.
Nie wiem, no ja nie grałem w tamtym roku, ale dobiegały mnie słuchy, że w tamtym roku były problemy z terminarzem, a w tym roku wydaje mi się, że to jest
Bardziej organizacyjnie był bałagan.
w miarę poukładane.
Może dlatego, że to wziął się człowiek za to, który sam gra w piłkę na bieżąco codziennie, Tomek Bobrowski, który jednak, no być może tak właśnie.
Być może. Słuchajcie, wspomnieliście coś o nazwach takich pomysłowych, egzotycznych, no to w Warszawskiej Lidze Halowej występuje drużyna pod nazwą Dotyk Proboszcza.
Jeszcze ci przerwę, bo to jest <laughs> Firebomber jest chyba <laughs> ciekawszą nazwą.
Firebomber przegrał z Sajną Reszel 2-3. Zespół szkół z MKS-em Korsze 2-15, Iwan Dajny Plebania Team 2-4.
Na czele Plebania Team 12 punktów, MKS Korsze i Młynomak po 9, ale wszystkie te trzy drużyny mają komplet zwycięstw na koncie, po prostu MKS Korsze i Młynomak po jednym meczu mniej, bo tam jest nieparzysta ilość drużyn. Tyle jeżeli chodzi o ostatnie kolejki naszych rozgrywek halowych w powiecie kętrzyńskim. Mateusz, halówka to jedno, piłka na trawie to druga sprawa. Jesteś wychowankiem Granicy, aktualnie jesteś zawodnikiem Granicy, ale jak już nawet przed programem rozmawialiśmy, kilka drużyn w powiecie kętrzyńskim, mówmy tak kolokwialnie, obleciałeś. MKS Korsze, Jurand Barciany, Wilczek Wilkowo, Orlęta Reszel, przed tobą, Tytan Łankiejmy przed tobą.
Byłem. Jurand Barciany, Wilczek Wilkowo. To wszystko. Jeszcze nie. Może zaliczę kiedyś. <laughs> A to już za 10 lat co najmniej.
Za 10 dlaczego?
Co najmniej, no. Nie wiem, zobaczymy, jak się to wszystko potoczy. Ogólnie to, jak to trener powiedział mi mój ostatnio, że dał mi motywację do działania, trener jak wino, znaczy trener, <laughs> bramkarz jak wino, także no, będę próbował dalej i trzymać tą formę i pracować nad nią, także zobaczymy, co się wydarzy.
Bramkarz. Aha.
Nie chcę wybiegać tak daleko w przyszłość. Tytan Łankiejmy? Ciekawe. Zobaczymy.
Ciekawa opcja, no dlaczego?
Nigdy nie wiadomo, czy Łankiejmy nie będą jak Nieciecza <laughs> i nie
No tak.
No, zobacz.
pójdą w górę, ale wiecie co, bo jeżeli przechodzimy do kwestii bramkarzy, to gdzieś tam ona mnie też kiedyś dotyczyła. Rozmawialiśmy przed programem, że sytuacja na tej pozycji nie tylko u nas w powiecie, ale w ogóle w województwie jest dosyć ciężka. Mało, mało chłopców się garnie do tego, żeby stawać na bramce. Nie wiem, jak to oceniasz. Jaka jest przyczyna tego?
Ciężko mi powiedzieć, też nie wiem. Teraz się porobiło tyle dyscyplin sportowych, że młodzi chłopcy chyba też pod powodu entuzjazmu wygrywanych przez siatkówkę i przez piłkę ręczną wybierają inne dyscypliny. To nie jest powiedziane, że nie zmienią tej dyscypliny. To raz, a dwa to ciężko mi jest naprawdę powiedzieć, czemu nie ma na tej pozycji
No ale z bramkarzów zawsze było takie duże zainteresowanie, jednak bardziej ta dycha na plecach.
zawodników, bramkarzy.
Nie, no na pewno, ale ja pamiętam, że trochę więcej tych chłopaków kiedyś było do grania. Jednym takim dosyć dużym problemem jest to, że w meczu rzadko zmienia się bramkarza w drużynach juniorskich. I zawsze ten drugi jest poszkodowany i cały mecz siedzi na ławce. No łatwo się zniechęcić.
No tak.
Nie wiem, czy grałbym w piłkę, gdybym całe życie siedział na ławce. W seniorach już jest to męczące, jak usiądziesz na ławkę.
No to jest bodziec do treningu, do walki.
No. Dokładnie.
O.
Więc może tutaj jest przyczyna, a zobaczysz, że rzadko trenerzy zmieniają bramkarzy w drużynach juniorskich. Nie? Zazwyczaj jeden gra i gra cały sezon. No, czy by mi się chciało jako dziecko chodzić na treningi przez pół roku, żeby zagrać 15 minut? No nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się. Może to jest przyczyna.
No cierpliwość, ciężka praca tylko powoduje to, że będzie grał.
Mateusz, ty walczysz o plac w granicy z drugim Mateuszem, Mateuszem Paplińskim.
No i jeszcze jest Paweł Lubowiecki.
Mama, jeszcze jest Paweł Lubowiecki, ale ja się skupię na Mateuszu, bo nie ukrywam, mam sentyment do tego chłopaka, bo wywodzi się gdzieś tam ze szkółki Hattrick, w której to projekcie miałem przyjemność uczestniczyć przez jakiś czas.
Ja też.
Jak go oceniasz?
Dobrym bramkarzem jest, cały czas się uczy, ja też uczę całe życie, ale to, że trener na niego postawił, no to bardzo dobrym pomysłem jest, no bo widać, że z meczu na mecz, z tygodnia na tydzień on się rozwija coraz bardziej i tej pewności siebie nabiera. Trochę brakuje mu wzrostu, ale nadrabia też skocznością. To jest bardzo ważne u bramkarza. No młody chłopak, on ma dopiero 17 lat. Przyszłość przed nim, jak będzie pracował ciężko, no to daj mu Bóg, niech zajdzie jak najwyżej.
Robert, wzrost chyba jednak może być przeszkodą, prawda?
No,
W poważnej karierze zawodowej.
wydaje mi się, że tak. No, jeżeli on ma 17 lat, no już pewnie więcej nie urośnie. Wydaje mi się, że taki wzrost, jaki on ma, to jest... Nie chcę go skreślać, ja mu życzę jak najlepiej, niech się rozwija i może któryś trener da mu szansę, bo w lidze francuskiej się zdarzają bramkarze. Jeremy Janot był 1,76 m i bronił w Ligę 1, ale w polskiej lidze myślę, że druga liga max, prawda?
A ty to pięknie powiedziałeś, te żanotę, e.
<laughs>
No dobra, przepraszam.
Ja jak znany piosenkarz, mówię w jednym języku, śpiewam w sześciu.
Dalej.
Wydaje mi się, że w Polsce pierwsza liga maksymalnie, a optymalnie to jest druga liga dla bramkarza z takim
Mhm.
Zważywszy, że Ekstraklasa, pierwsza liga, druga liga ma więcej jednak możliwości wyboru tych bramkarzy, tak?
wzrostem, niestety.
Okej. Mateusz Korowaj też jest dzisiaj z nami nieprzypadkowo. Pierwszy bohater naszego nowego projektu autorstwa Roberta Reszki. Od razu zdradzam, że to jest pomysł Roberta, to on siebie tak ustawił.
Bardzo fajny pomysł.
Bardzo fajny pomysł.
Ale niezwykle powabny redaktor go poprowadził.
Pierwszy bohater odcinka Turbopompki. Co to jest? Jak to wyszło? Za chwilę będziemy mogli wszyscy obejrzeć.
Zapraszam wszystkich na turbopompkę. Stanisława Łozińska. Turbopompka.
Turbopompka po raz pierwszy w krótkiej piłce. W pierwszym odcinku Mateusz Korowaj, wieloletni zawodnik Granicy Kętrzyn. Czego tam jeszcze?
No i poszczególnych innych drużyn w powiecie naszym. No i ogólnie trochę grałem za granicą, ale to raczej amatorsko.
Jak za granicą to na pewno będzie dobrze. Mateusz, pierwsza konkurencja. Z przeciwnego pola karnego, z tego na tamtą bramkę. Piłka w powietrzu. 3 strzały, każdy trafiony 10 punktów. Ja idę tam, będę ci podawał piłki, ty stąd ładujesz.
Dobra, spróbujmy.
Turbobomba.
Leci! Jest!
Oj!
No niestety. Masz jeszcze jedno życie.
Może lewą nogą.
Dobra, teraz bardziej będę celował chyba w prawo. No niestety.
Niestety. Mateusz, teraz będzie łatwiej.
Tak? Co tam? Dalej.
10. metr, mniej więcej. Okienko. Każde okienko 10 punktów.
To już będzie łatwo. To już powinno być lepiej.
Dolny róg po 5 punktów.
To już powinno być lepiej.
Pod ladę 3. O tym jednym nawet nie mówię, nie?
Turbo okno.
3 strzały, 3 podejścia.
Trzy podejścia. Aj, to ta noga.
Drugie podejście.
No, bo żeby plamy nie było.
Może nie na siłę.
Za trzy.
Mamy 3 punkty, pierwsze punkty dzisiaj.
Dobre.
Idź wa-bank. Pięknie.
Aj.
0.
Zero.
Ale łącznie 3 punkty.
Nadrobimy w czymś innym.
Nie wzięliśmy szalika. To trzeba podkreślić, że w hali sportowej Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Kętrzynie jest niezawodny człowiek. Nazywa się Tomek Bobrowski. Szalik Tomka na oczy Mateusza, tak żebyś mógł oddychać.
Oczywiście.
I strzelamy. Rzut karny piętą zasłoniętymi oczami.
Ale mogę...
Turbo pięta.
Pierwszy masz. Też 3 próby. Pięknie. No jest, brawo.
Piękna piętka do tyłu, strzał, bramka.
Czekaj, ja piłkę. Nie było.
Było?
Lecimy. A spróbuj jeszcze byli dalej podejść.
Dotknąłem, padła.
Jest. 2. Znów 5 punktów. Ty jesteś urodzony do strzelania karnych piętą.
Tak. Jak mi zawiążecie jeszcze opaski. Opaskę.
Dobra. Czekaj, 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 bo ona tu się przesuwa. Dobra, trzecie podejście. Możesz zrobić życiówkę. O nie, dotknąłeś już piłki.
Tak? Dobra.
Ale i tak jest dobrze. Mateusz, czwarta konkurencja.
Może lepiej pójdzie.
15 obrotów w koło pachołka. Ustawia się od razu na słabszą nogę. Jaką masz lepszą?
Lepszą prawą.
A, zawahałeś się. <laughs> Ustawiasz się na lewą nogę, 15 obrotów, tak, i uderzenie. Dobiegasz do piłki, uderzenie na bramkę.
Tak jest, tak jest.
Turbo karny.
Raz.
14. 15 i poszedł. Zrobi to. Yeah! Jest 10 punktów. Już się łapie. Yeah. Okej. Jest chwila odpoczynku. Chwila odpoczynku i przechodzimy do ostatniej konkurencji.
Turbopompka.
Punkt za każdą pompkę albo na piłce 3 punkty za pompkę. Ręce na piłce. I masz za 3 albo standardowo masz za 1.
Chyba standardowo będzie łatwiej zdecydowanie.
Idę po stopę.
Więcej punktów zdobędę.
Lecimy. 3, 4. 10 sekund, 48. Stop. 50. Ty, no całkiem dobry wynik.
Ujdzie, no nie trenowałem dawno.
50. Gratuluję.
Dziękuję. Jak na pierwszy raz.
Dzięki, Mateusz. Mateusz Korowaj, pierwszy bohater turbopompki w krótkiej piłce.
Również dziękuję. Oby nie ostatni.
Nie no, gdzie ostatni? <laughs> 73, Mateusz Korowaj, 73 punkty. Pierwszy lider naszej klasyfikacji.
No, może przed tydzień będę pierwszy przynajmniej.
Przez tydzień na pewno. A to już sztuka, być przez tydzień najlepszy.
Tak jest, dzięki bardzo, pozdrawiam.
Na razie.
Dobra.
Jak Mateusz? Odpocząłeś już po zmaganiach z turbopompką?
Tak, troszeczkę odpocząłem, chociaż powiem Ci rano, jak wstałem, to miałem troszeczkę bólu.
Czyli jednak pompki największe wrażenie zrobiły na organizmie.
Jednak pompki, tak. A troszeczkę, tak. Może bym pocelował tej bramki na początku, gdybym nie zagrał meczu przed kręceniem programu, <laughs> ale wyszło jak wyszło, no, mam nadzieję, że gorszy nie będę.
Aha.
Zobaczymy.
Nie no, znalazł się pierwszy odważny z całkiem fajną siłą fizyczną, bo tutaj jestem ciekaw, czy ktoś te 50 pompek pobije w minutę. Zobaczymy.
No to jest nie lada wyzwanie, tak? Od razu wysoko poprzeczka w pierwszym programie została zawieszona.
To prawda. Ja jestem ciekaw też, jak chłopaki podejdą, bo tam jest takie zróżnicowanie. Są fizyczne elementy, ale są też elementy techniczne. Jestem ciekaw, jak ci zawodnicy z większą przeszłością wypadną. Pani Stanisława pomoże nam to ocenić. <laughs>
No jakby nie patrzeć, panowie, fajnie, że w ogóle coś takiego powstało, także.
Ja tak całkiem przypadkiem mam nagrodę za udział w turbopompce. Jest to oczywiście turbopompka.
Turbopompka, a żeby nie było, że jest na biedno w krótkiej piłce, to jest też srebrna igła <laughs> w dodatku.
Gratulujemy.
Także <laughs> Srebrna igła.
Która nie działa.
<laughs> Srebrna igła.
Dobra, panowie.
Okej.
I jeszcze dodamy, że zdobywca największej ilości punktów będzie zdobywcą złotej turbopompki.
Złotej turbopompki. Mateusz, dziękujemy bardzo, że znalazłeś czas i być z nami w tej zabawie i przyjść dzisiaj do nas do programu.
Ja również dziękuję.
Pierwszy w roku 2017 program Krótka Piłka. Pierwszy w Turbopompce, pierwszy w programie tegorocznym Mateusz Korowaj. Pierwsze miejsce
<laughs> Przez tydzień.
przez tydzień Robert Reszka.
I pani Stanisława.
Pani Stanisława Łozińska, która postanowiła również włączyć się w nasz projekt Turbopompki, za co bardzo dziękujemy. Widzimy się za tydzień.
Do widzenia.
Do widzenia.